Twoje myśli nie należą do ciebie, twoje decyzje są przewidywalne, a mimo to wierzysz, że masz kontrolę. Czy naprawdę masz wpływ na swoje wybory? A może tylko tak ci się wydaje? Pomyśl o ostatniej decyzji, jaką podjąłeś. Czy była naprawdę twoja? Czy może ktoś wcześniej zasiał w tobie myśl, która powoli dojrzewała, aż uznałeś ją za własną? Jeśli sądzisz, że twoje działania są wyłącznie efektem wolnej woli, mam dla ciebie złą wiadomość. Być może jesteś marionetką. Poznaj pierwszy mechanizm, czyli efekt autorytetu, bo ekspert tak powiedział. Wyobraź sobie, że siedzisz w sterylnym laboratorium. Przed tobą człowiek krzyczy z bólu. Naciskasz przycisk, kolejny wstrząs, kolejny krzyk. Chcesz przestać, ale mężczyzna w białym fartuchu mówi spokojnym głosem: to konieczne. I wciskasz przycisk ponownie. Tak wyglądał eksperyment Milgrama. 65% uczestników poszło do końca, aplikując rzekomo śmiertelne dawki prądu, tylko dlatego, że ktoś wyglądający na autorytet kazał im to zrobić. Teraz pomyśl, czy to możliwe, że i ty ulegasz autorytetom, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Czy kiedykolwiek kupiłeś produkt, bo 9 na 10 dentystów poleca? Czy kiedykolwiek wierzyłeś w wiadomość tylko dlatego, że podano ją w telewizji? Czy kiedykolwiek zrobiłeś coś, bo ktoś w mundurze, garniturze lub lekarskim kitlu powiedział, że tak trzeba? To nie przypadek. To psychologia. Twój umysł działa według schematu. Im bardziej ktoś wygląda na autorytet, tym mniej podważamy jego słowa. Nawet jeśli logika podpowiada coś innego, zwykle się podporządkowujemy. Manipulatorzy to wykorzystują, tworząc fałszywe autorytety. Eksperci ostrzegają, naukowcy alarmują, statystyki pokazują. Jak się przed tym bronić? Zadaj sobie jedno pytanie. Czy ta osoba naprawdę jest ekspertem, czy tylko tak wygląda? Jeśli nie wiesz, sprawdź, bo fałszywy autorytet nie da ci odpowiedzi. On chce, żebyś nie zadawał pytań. Zostań do końca, bo za chwilę dowiesz się o najpotężniejszym mechanizmie, który steruje twoimi decyzjami. Poznaj drugi mechanizm, czyli zasadę niedostępności. Jeśli to rzadkie, musi być cenne. Wyobraź sobie, że stoisz w sklepie. Na półce widzisz ostatnią sztukę produktu, który wcześniej cię nie interesował. Nagle coś się zmienia. Zaczynasz go chcieć. Dlaczego? Czy dlatego, że go potrzebujesz? Czy dlatego, że ktoś inny może go kupić, a ty nie chcesz stracić okazji? To nie przypadek. To psychologia. Nasz mózg działa według prostego schematu. Rzeczy trudno dostępne wydają się bardziej wartościowe.
To mechanizm ewolucyjny. W przeszłości rzadkie zasoby mogły decydować o przetrwaniu. Ten sam mechanizm, który kiedyś ratował życie, dzisiaj sprawia, że dajesz się złapać na sztuczki sprzedawców i manipulatorów. Dziś ten efekt jest wykorzystywany wszędzie. Oferta tylko do północy. Wmawia ci się, że tracisz szansę. Tylko 5 miejsc. Ograniczona ilość sprawia, że decyzja wydaje się pilna. Elitarny dostęp, jeśli coś jest ekskluzywne, ludzie pragną tego bardziej. I tu tkwi największy paradoks. To nie rzadkość sprawia, że coś jest wartościowe. To twój umysł sprawia, że w to wierzysz. Jak się przed tym bronić? Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę tego potrzebuję, czy tylko wpadłem w pułapkę ograniczenia, a potem poczekaj. Jeśli za kilka godzin wciąż tego chcesz, to może jest to warte uwagi. Ale jeśli ekscytacja zniknie, to znaczy, że właśnie uniknąłeś manipulacji. Poznaj trzeci mechanizm, czyli efekt owczego pędu. Skoro inni tak robią, to musi być dobre. Jesteś na wakacjach, masz ochotę na coś do jedzenia. Przed tobą dwie restauracje. Jedna pusta, druga pełna ludzi. Gdzie wchodzisz? Oczywiście do tej, w której jest tłum. Bo jeśli tylu ludzi ją wybrało, to musi być dobra. Ale co, jeśli się mylisz? Co, jeśli ci ludzie też weszli tam tylko dlatego, że zobaczyli innych? To mechanizm, który działa w każdej dziedzinie życia. Nasz mózg został zaprogramowany, by podążać za tłumem. To gwarantowało przetrwanie. W grupie było bezpieczniej. Ktoś inny już sprawdził, czy dana ścieżka jest wolna od zagrożeń. Dziś ten mechanizm jest wykorzystywany do manipulacji. Miliony osób kupiły ten produkt. Skoro inni kupują, musi być dobry. 95% klientów poleca. Nawet jeśli to chwyt marketingowy, nasz mózg traktuje to jako dowód. Fałszywe lajki i komentarze w mediach społecznościowych sprawiają, że zaczynamy myśleć, iż coś jest popularne, choć może to być tylko iluzja. Nie chodzi o to, że tłum zawsze się myli. Chodzi o to, że automatycznie mu ufasz, nawet jeśli nie masz żadnego dowodu na to, że ma rację. Jak się przed tym bronić? Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę tego chcę? Czy tylko boję się, że będę jedyną osobą, która zrobi inaczej, bo to, co wybiera większość, nie zawsze jest najlepsze. Czasem jest tylko najłatwiejsze.
A teraz czwarty mechanizm, czyli efekt potwierdzenia. Widzę tylko to, co pasuje do moich przekonań. Wyobraź sobie, że właśnie znalazłeś artykuł, który potwierdza twoje przekonania. Czujesz satysfakcję, miałeś rację. Udostępniasz go dalej, przekonany, że to kolejne dowody na twoje stanowisko, ale czy na pewno? Czy sprawdziłeś źródło? Czy zobaczyłeś, co mówią przeciwnicy tej teorii? Czy po prostu przeczytałeś coś, co idealnie pasuje do twojego światopoglądu i natychmiast uznałeś to za prawdę? Nasz mózg nie szuka prawdy, szuka potwierdzenia tego, w co już wierzymy. Jeśli masz jakieś przekonanie, twój umysł automatycznie zwraca uwagę na informacje, które je wspierają i ignoruje te, które je podważają. To nieświadoma decyzja. To podświadoma filtracja rzeczywistości. To dlatego ludzie czytają tylko te wiadomości, które pasują do ich światopoglądu. Polityczne debaty nigdy nikogo nie przekonują. Każdy słyszy tylko to, co chce. Fałszywe informacje szerzą się błyskawicznie, bo ludzie podają dalej to, co pasuje do ich przekonań, nie weryfikując faktów. Nie liczy się to, co jest prawdziwe. Liczy się to, co wydaje się prawdziwe, bo dobrze pasuje do naszej wizji świata. Jak się przed tym bronić? Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę sprawdziłem drugą stronę medalu? A teraz idź o krok dalej. Czy potrafiłbym obronić poglądy moich przeciwników? Jeśli nie, to znaczy, że nie masz pełnego obrazu. Zostań do końca, bo to, co zaraz przeczytasz, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość. Poznaj piąty mechanizm, czyli strach przed stratą. Ludzie boją się bardziej stracić niż zyskać. Wyobraź sobie, że widzisz ofertę na produkt, który cię interesuje. Nie jesteś pewien, czy go kupić. Wtedy dostrzegasz czerwoną informację. Tylko do północy. Ostatnie sztuki. Nagle czujesz presję. Nie zastanawiasz się, czy naprawdę tego potrzebujesz. Myślisz tylko o jednym. Co jeśli stracę okazję? Brzmi znajomo? To nie przypadek. To mechanizm psychologiczny, który działa na każdego. Ludzie bardziej boją się stracić, niż pragną zyskać. Nasz mózg jest zaprogramowany tak, by unikać ryzyka. W przeszłości strata mogła oznaczać śmierć, dlatego ewolucja wykształciła w nas skłonność do panicznego trzymania się tego, co mamy.
Dziś ten mechanizm wykorzystywany jest wszędzie. Jeśli nie kupisz teraz, stracisz okazję. Wywoływanie presji czasu. Jeśli nie zagłosujesz, stracimy demokrację, manipulacja w kampaniach politycznych. Nie robisz tego? Możesz tego żałować. Wzbudzanie strachu, by skłonić do działania. Czy rzeczywiście chodzi o stratę? Czy ktoś tylko chce, żebyś tak myślał? Jak się przed tym bronić? Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę tracę coś wartościowego, czy tylko ktoś próbuje mną manipulować? A potem poczekaj. Jeśli za dzień lub dwa nadal uważasz, że to dobra decyzja, działaj. Jeśli presja nagle zniknie, właśnie uniknąłeś manipulacji. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć, jak działa manipulacja, jeśli chcesz dostrzegać mechanizmy wpływu, zanim ktoś użyje ich przeciwko tobie, jeśli chcesz zyskać przewagę w świecie pełnym ukrytych intencji, dołącz do nas, subskrybuj i bądź zawsze o krok przed tymi, którzy chcą tobą sterować. Nie pozwól, by inni kontrolowali twoje decyzje. Kliknij subskrybuj i przejmij kontrolę.